Kadry!
Okej, ale przerwa reprezentacyjna się już dawno skończyła.
No właśnie.
Filmowe kadry, filmowe kadry. Adam tutaj mówi, że beka, bo pewnie wypuścimy, jak już powróci właśnie przerwa reprezentacyjna, ale nie, bo ja to wypuszczę.
Przerwa reprezentacyjna, na pewno tak, na pewno tak będzie.
On dalej je.
Miejcie, miejcie mnie na... Trzymajcie, nie miejcie mnie. Trzymajcie mnie za słowo, wypuszczę to w środę pierwszego listopada.
Listopada.
Na sumieniu to ja ci będę miał, jak za trudne przygotowałeś dzisiaj.
Nie, właśnie są w, moim zdaniem w porządku. To co?
No dobra.
Przykłady wam tutaj wyświetlę.
Zostawcie łapy w górę, prosimy was.
Macie zadanie tylko wskazać e, tytuł filmu. I oczywiście może być w języku angielskim, jak i polskim.
dwadzieścia filmów aż?
Mam dwadzieścia filmów, tak.
To lecimy. Ha!
Ech, wiedziałem.
Co? Co wiedziałeś?
No wiedziałem, no.
Ale oglądałeś film, czy nie?
Nie.
No to, to skąd wiesz, co to jest za film?
No bo jakby filmy, uważam, tego gościa są łatwe do rozpoznania.
Ten film, moim zdaniem, jest on bardzo łatwy do rozpoznania, bo to jest tak samo jak Wesa Andersona, czy e, kogo chociażby jeszcze?
No tak, tak.
O, Tarantino, Nolan, Tarantino, to są reżyserzy, artyści, którzy mają swój taki
Nolan też jest specyficzny dość. No.
Vibe.
unikalny styl. Dobrze, to co?
No tak.
Co to jest?
Woody Allen.
Woody Allen. Co to jest?
Scorsese. Wszyscy mają poniekąd swój unikalny styl.
Co to jest? Co to jest?
Gentlemani.
Są to dżentelmeni Guya Ritchiego.
Kapitalny film.
Moim zdaniem
Polecam.
Na pewno słaby film.
najlepszy. Nie wiem, ja się inaczej. Ja wiem, że się z tym nie zgodzisz, ale ja się na tym filmie bawiłem najlepiej.
Ale co, ja się z tym nie zgodzę? Nie, ja uważam, że to jest topka Guya Ritchiego, na pewno.
Tak. Że...
Nie wiem, czy najlepszy, moim zdaniem chyba Przekręt mi się bardziej podobał,
Tak?
No, o to, żeby coś było lepsze od przekrętu, to nie jest wcale tak trudno.
ale Gentlemani...
Krzywy jest takim hejterem Guya Ritchiego.
Gentle... Gentlemani kapitalny. To się zależy, bo po prostu Przekręt jest chyba ciut krótszy i dobrze skompaktowany, a Gentlemani trochę dłużsi.
Krzywy... Krzywy jest team Girl Pur.
I realizowani w innych warunkach, bo to jest film realizowany przy dużo większym budżecie.
Nie rozumiem.
Guy Ritchie.
Słyszysz?
Girl Puri.
O Jezu!
<laughs> Dobra, lecimy do...
O Boże!
Przepraszam, nie, nie, jeszcze raz. Co ty mówiłeś?
Dobra, dobra. Mówię, że jakby ważyć też budżety i jakby realizacyjne środki, no to Gentlemani powstawali za dużo większe pieniądze, nie?
No nie no, wiadomo, to jest... Tu, tutaj... Ale to rola Matthew McConaughey, McConaughey'ego moim zdaniem była fenomenalna.
Tak, tak, tak. Nie, świetna, świetna.
Dobra, runda druga. Przykład drugi.
Czy to są wszystkie filmy, które ty widziałeś, czy...
Tak, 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 tak.
Kojarzy mi się tylko z jednym filmem.
A...
A może dwoma?
Weź daj zbliżenie tego gościa. Chyba wiem, kto to jest, ale wolę się upewnić.
Z Tom Hanks przecież.
A tak, dobra, tak myślałem.
Nie musisz odpowiadać.
Kurde, czy to jest ten film? Kurde, pełnej nazwy filmu nie pamiętam. Nie, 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 to było inaczej.
Okej.
Mamy rozbieżności tutaj w odpowiedziach. Krzywy zapisuje, kończy już.
No.
No, dobra.
Ja na nic innego nie wpadnę, a może i Tom Hanks mi się kojarzy z Kapitanem Phillipsem, z Kapitana Phillipsa.
Jeden bezsenność w Seattle.
To jest y, Droga do zatracenia, Road to Perdition.
Okej.
Ojej.
A ani chyba na Bezsenność Seattle trochę za wcześnie.
Nie oglądaliście? Nie oglądaliście?
Znaczy za późno to jest, bo to jest starszy Hanks. Nie, nie oglądałem.
To jest końcówka filmu.
Nie wiem, co się dzieje, bo nie widziałem.
Fenomenalna scena. Nie będę mówił, jeżeli ty, Krzywy, jesteś chory, więc może będziesz miał ochotę na jakiś seans filmowy, to ten film z pełną no, odpowiedzialnością jestem ci w stanie polecić.
No mam ochotę coś dzisiaj sobie obejrzeć.
Uważam, że jest genialnie zrealizowany i zaskakujący.
Okej.
Dobra, runda trzecia.
O kurde. Pewnie to.
Do tej pory słucham tej piosenki dość często. Mam ją na playliście imprezowej.
Pff, nie mam pojęcia, co to jest za film. Serio.
Ty masz?
Ja mam strzał. Ale też nie jestem pewien w ogóle.
Pokusisz się o odpowiedź, czy nie?
Nie, bo nie mam nawet żadnego skojarzenia, więc nie, nie pokuszę się.
Krzywy?
Chicago?
Nie.
Nie.
To jest utalentowany pan Ripley.
Okej.
O Jezu, jesteś Jude Law przecież!
Scena... To jest Jude Law, tak.
O kurde, faktycznie.
Jak śpiewają e, Whiskey, Soda, Rock and Roll.
Okej.
Dobrze, to runda czwarta.
A, okej.
Mamy rozbieżności, bo Krzywy napisał po polsku, a Adam po angielsku. Jest, jest to oczywiście dwunastu Gniewnych Ludzi.
twelve Angry Men.
Fenomenalny film też.
Okay. Bardzo dobry.
Henry Fonda, świetna rola.
Swoją przygodę z kinematografią w zasadzie rozpocząłem chyba od tego tytułu.
Nie, jeżeli ktoś nie widział, a ktoś jest...
Taką w sensie świadomą przygodę z kinematografią.
Tak, zupełnie serio teraz mówimy.
To jest genialny film.
Jeżeli ktoś ma awersję do starych filmów czarno-białych i uważa, że będą go nudzić, to gwarantujemy wam, że ten czarno-biały film nie będzie was nudzić.
I...
Nie, nie cierpię, jak ktoś tak twierdzi. Mamy takiego jednego kolegę, który nie ogląda filmów, które są starsze niż tam e, dwutysięczny rok.
Tak? Mamy takiego? Dobrze.
No.
A, wiem, o kogo chodzi. Dobra, runda piąta. To też raczej charakterystyczna scena. I tutaj nie jest to <laughs> Tarantino, ale układ faktycznie podobny.
No nie, nie, nie jest. Kurde.
Okej, ciekawy, ciekawy trop. Krzywy tutaj rzucił... Mogę?
No Sicario dałem.
Sicario.
To jest Dzień próby z Denzelem Washingtonem.
To jest dzień próby, tak, Training Day.
A, nie znam.
Training Day.
Też fajny film.
Bardzo fajny film, fajna scena też.
Też jakbyś chciał sobie nadrobić jakieś tytuły z Denzelem Washingtonem, to jest chyba jeden z nielicznych, które, które, jeden z nielicznych, który mi się podobał z jego udziałem.
No, Denzel jest strasznie słabym aktorem, no.
Runda szósta.
E, to... Kurde, ale... Dobra, ja wiem. Mm.
Tylko chcę zadać pytanie, ale ono będzie podpowiedzią.
Dobra, to co? Adam? Nic?
Niestety.
A wystarczy mi to?
Tak, bo to jest błędna odpowiedź, więc wystarczy ci to.
Aha, okej. Myślałem, że to jest, myślałem, że to jest młody Indiana Jones.
To jest scena z piosenką taką też dość silnie działającą na, na widza.
Ja nie wiem.
Tomorrow Belongs to Me, czyli kabaret. Kiedy naziści dochodzą do władzy.
A, tak.
Nie oglądałem kabaretu.
I tutaj całe to
Cały czas mam na bucket liście.
To jest świetny film.
społeczność tutaj e, niemiecka wstaje, oprócz weterana wojennego, który wie jeszcze, co oznacza wojna tak naprawdę, w, w przeciwieństwie do e, pozostałych tych młodych, którzy są właśnie skłonni do, do walki, do wojaczki.
Mhm. Mhm. Wojaczki.
Dobra, runda siódma.
No kurde.
A, dobra. Wydaje mi się, że... Że wiem.
To jest film z takim aktorem, który zmienił całkowicie swoją facjatę. <laughs> Wygląda całkowicie inaczej obecnie.
Kurde, to czekaj. Trochę mnie teraz...
Mickey Rourke zmienił całkowicie swoją facjatę.
O? No. Dobrze, dobrze. Adam tutaj wykminił.
Kto?
Rourke. Rourke.
Eee...
Mi się to kojarzy, ale kurde, to jest, sta, to jest starszy De Niro.
Aktor, który, który dawniej występował naprawdę w wielu <clears throat> fenomenalnych filmach, później zniknął. Okazało się, że zrobił sobie tyle różnych liftingów i, i operacji plastycznych, że teraz chyba nie byłby nawet w stanie grać.
Kurde, nie wiem.
To ja mam
Serio. Nie wiem, co
To
źle w takim
to za
jest
razie.
film.
Harry Angel.
O, ja miałem, ja mam Łowcę Jeleni.
Eee.
Harry Angel.
Oj, Łowca Jeleni?
Tutaj e, no nie będę wam zdradzał w takim razie.
Nie, tak nie wyglądał Łowca Jeleni.
Jeżeli nie oglądaliście, to też bardzo fajny,
Miał taką brodę w Łowcy Jeleni? De Niro.
Co?
De Niro miał taką brodę?
bardzo fajny film z udziałem De Niro.
No, główna rola.
Ale czy miał brodę w Łowcy Jeleni?
Tak, był tam taka
Tutaj
Taką, ale taką.
ten.
też główną rolę odgrywa. E, też świetny film, polecam. Taki kryminalny, trochę z pogranicza e, takiego...
Hmm, przepraszam.
Okej. Harry Angel? Okej.
Tak, tak.
Okay. A czy Scorsese, czy nie?
E, chyba nie, chyba nie. Runda ósma.
De, de...
Możesz przybliżyć twarz tego gościa?
No właśnie.
Ty, wszyscy z Johna Bruzzi z, z, z Skazanego.
Mhm.
Albo z Jurassic Park dwa ten ziomek został pożarty przez te małe...
I chyba Prison Break, nie? Też.
No przecież powiedziałem ze Skazanego.
Aha, ty byłeś Skazanego. Dobra, ja jakoś nie wiem, e, skojarzyłem Prison Break, nie, nie, nigdy nie, nie funkcjonowałem w rzeczywistości, gdzie ktoś używa polskiego tytułu. E, skazany jakoś mi się skojarzyło, że chodzi ci Skazany na Shawshank.
Przecież ja zawsze mówiłem skazany na śmierć.
Kurde, nie wiem, co to jest.
Zamiennie z Prison Break, ale używałem tej nazwy.
Mam odpowiedzieć?
Ja też nie wiem. No odpowiedz.
To jest najlepsza rola szatana, moim zdaniem, w kinematografii.
Pas. Pas.
Konstantin.
A, Konstant.
Tu jest spot, spot, spotkanie z Tildą Swinton, która odgrywa rolę Gabriela.
A oglądałem Konstantin tak dawno temu, że wow, nie pamiętam tego. Aha.
No i, i właśnie konfrontacja z szatanem, który próbuje porwać Konstantina do czeluści piekieł.
Damn! Damn!
Dobra, runda dziewiąta.
No i tu niestety również nie będzie punktu.
To też jest charakterystyczna scena z tego filmu, bo wyjaśniająca w dużej mierze zawiłości scenariusza.
Szalone... Szalone przygody z Knerusem Kwaczem. Nie wiem, strzelę coś.
Hmm. Alicja w Krainie Czarów.
Może takie coś tam było. Dawno nie oglądałem tego filmu. A taki vibe trochę jest.
O, to będzie głupi strzał. Ale mi się kojarzy to z tym.
A labirynt
Pianista.
To jest Prestige.
fauna.
O Boże,
Prestiż, aj, faktycznie.
Ale blisko tutaj z tym labiryntem to
tak.
<laughs> Tak, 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 taka magia, nie?
taki no klimat.
Coś ten, ten, ten temat, ale prestiż, no masz rację.
Dobrze, to runda dziesiąta.
Eee.
Ja tutaj daję filmy, które bardzo lubię, więc też gdzieś może to będzie dla was jakąś podpowiedź stanowiło. To jest Morgan Freeman.
No tak, nie, to widać akurat, że to jest Morgan. Ale nie mam pojęcia, co to jest za film.
Ja też nie wiem. Jakby tutaj nie było tych dwóch gości po bokach, to jeszcze myślał, że to może jest jakiś kadr z Bruce'a, ale
Tak, tak.
Tego nie jest, nie, ale dobry trop.
nie wiem, nie wiem co to jest.
Nie, no.
To jest Lucy.
Lucy, nie oglądałem.
A.
Kiedy zamienia się w komputer. Już nie oglądałeś? To też.
Nie, też nie.
Nie, nie oglądałem.
Obowiązkowo. To jest jeden z lepiej zrealizowanych filmów tego gatunku, moim zdaniem. Taki z pogranicza takiego
Ile ty masz?
Sci-fi?
futuryzmu, sci-fi,
Dwa.
O.
kino akcji. Naprawdę dobrze rozegrany.
No, słabo nam idzie.
Runda jedenasta.
A.
Sobie ostatnio odświeżałem ten film, więc jestem na bieżąco. Blisko Adam, ale to nie to.
Nie, Mon- nie żywot Briana.
To jest, to jest ulubiony, to jest ulubiony film Jay-Z'ego Holy Grail.
No z Monty Python, ale... Święty Graal? Kurde.
<laughs> Dokładnie, Święty Graal.
Ajaj. Jest.
Monty Python Święty Graal. Jakbyś napisał samo Monty Python, to może jeszcze bym ci zaliczył, ale, ale tutaj faktycznie sprecyzowanie.
Nie, nie, to trzeba podać nazwę.
Żywot Briana jest prześwietny też,
Tak.
Ale to jest nie, nie, ten, nie ten vibe, no.
ale, ale nie ten vibe. No, tutaj mamy króla Artura, poszukującego rycerzy do okrągłego stołu.
No wiem, wiem. Ajajaj. Ale myślałem, że to jest jakiś początek żywota Briana, żywotu Briana.
Nie no, przecież to jest Jezus, nie? Brian, więc tu masz średniowiecze już.
No tak, tak. Runda dwunasta.
A.
Klasyk, klasyk. Dla wszystkich studentów, moim zdaniem, pozycja obowiązkowa z tytułu przeróbki.
Jaśnie oświecony książę wojewodo.
<laughs> Jest to ogniem, <laughs> ogniem i mieczem.
Ty psi synu Jaremo.
Ta przeróbka z sesją, nie? Była fenomenalna.
Tak, tak, tak.
Pamiętam, że to wówczas wszyscy sobie podsuwali.
Wspaniały soundtrack.
Runda. Chciałem dać scenę, jak ścina te
Podbij pięta.
Podbij pięta.
trzy, tak, trzy głowy, ale nie umiałem znaleźć fajnej jakości.
Trzy głowy.
Dobra, runda trzynasta.
Żeby nie było, nie daję jakichś takich wymyślnych kadrów. To są, to raczej są takie sztampowe w kontekście osób, znaczy w kontekście znajomości danego filmu, więc... Bo tutaj to jest bardzo istotna scena.
Nie wiem. Moulin Rouge?
To jest znowu Chicago.
To jest Chicago, tak. I tutaj mamy przedstawienie e, Gira, kiedy manipuluje mediami, opinią publiczną, no i wszyscy tutaj są marionetkami.
Kurde.
Widzisz, że są na liniach, no i to jest pani dziennikarka, która gdzieś tam współpracuje z nim.
Bye, bye, bye.
Runda czternasta.
A, okej.
Też świetny film, jeżeli ktoś nie widział, to gorąco polecam. Nieco dłuższa przygoda, bo chyba trwa prawie trzy godziny.
No, dość długi film.
Nie wiem, co to jest za film, strzelam. Takiego kadru nie pamiętam z tego filmu. Nie są
Krzywy?
To jest Pachnidło.
nędznicy.
Pachnidło, pachnidło.
Okej.
Czytałeś książkę?
Nie.
Ja dawno temu.
Oglądałem.
Tak też bym ją sobie chętnie odświeżył. Dobrze. Runda piętnasta.
A.
Nie mam zielonego pojęcia, strzelam. Wesele.
To jest na rauszu.
Na Rauszu, tak.
Okej.
Another Round.
Underground.
Nie oglądałem.
Nie oglądałeś? Ojej, to musisz też.
Po czesku, po czesku się nazywa Chlast.
<laughs> Klas? Tak. Musisz koniecznie w takim razie, Adam, sobie, bo to jest moim zdaniem bardzo, bardzo
Mads, Mads Mikkelsen. Tak?
Ale najpierw, najpierw trzeba obejrzeć jak ten, polowanie, a potem to według mnie.
dobra pozycja.
Bo jak ten jest lepszy.
Runda szesnasta tym samym.
Uuu. Not guilty.
To jest spora podpowiedź.
Nie wiem, strzelam.
Czekaj.
Jest jednym z moich ulubionych aktorów film w roli głównej.
A... Nie wiem, co to jest. Nie, ja pasuję, nie wiem, co to jest. Nie wpadłem na nic.
Tak.
Jeżeli nie oglądaliście, to również gorąco polecam. Fajny film na wieczór. Jest to Prawnik z Lincolna z Matthew McConaughey.
No. Ha!
Aha, oglądałem to, ale nie kojarzę w ogóle tego kadru.
No, to jest początek w zasadzie filmu i końcówka filmu.
Aha.
Ja chyba oglądałem ten film. Tak mi się kojarzy.
Runda siedemnasta.
Okej. Okay. Tylko czekaj, jak to było?
O, tak jak mówiłem, oba tytuły zaliczę.
Ja wiem, jak ja mogę przekręcić.
No jak będziesz tam miał jakiś mały błąd, to to zaliczę.
Kurde, jakoś tak to było. Jakoś tak.
Ten film oglądaliśmy chyba razem, Adam.
Podpowiem ci, Adam, że to jest jeden z moich ulubionych aktorów.
Raczej na pewno oglądaliśmy go razem. U ciebie chyba w domu. W liceum.
Ojej.
Tu jest taka bardzo brutalna scena.
No, to jest zaraz po tym.
Ja do tej pory mam ciary, jak myślę o tym.
Nie wiem, nie przypomnę sobie.
To jest Więzień Nienawiści, American X.
Aha.
A, American. Wiedziałem, że tam jest X.
No ale pół punktu sobie daj.
Nie, no dobra, mam przewagę, więc...
Edward Norton to jest.
Edward Norton, no, jest faszystą i...
Okej, dobra.
Tak.
Dobra, dobra, dobra. Faktycznie.
Runda osiemnasta.
A.
Ojej.
Balenciaga, H and M. H and M, Balenciaga. H and M, Balenciaga. Specjalnie dałem ten kadr, bo on jest taki dość charakterystyczny, śmieszny.
E, tak, tak. E, aczkolwiek ja wiem, że Adam prędzej by odgadnął po...
Soundtracku?
Ale ja wiem, co to jest za film. Ty, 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 to jest ten soundtrack, tylko że oglądałem, ja go lubię ten film, ja go dwa razy widziałem.
Oglądałeś go raczej.
Raz sam, raz z rodzicami oglądałem. No tak, tak. Tylko jak on się nazywa?
Jak ktoś nie widział, to ta, to ta piosenka na koniec zrobi.
Jak się nazywa ten film? Zapomniałem nazwy.
To jest stosunkowo nowy film.
No chyba sprzed...
Nikodem, ja wiem, co to jest za film. Dwa razy go oglądałem, tylko nie potrafię sobie nazwy przypomnieć.
Okej. Aha, faktycznie go oglądałeś. Dobrze, to z figurą geometryczną sobie skojarz.
W trójkącie.
Dokładnie. Triangle of Sadness.
T.
Brawo.
No, podpowiedź, co prawda.
No ale nie znowu aż tak oczywista. <laughs> Trzeba było pamiętać. Runda dziewiętnasta, przedostatnia.
A, chyba to jest to.
Świetny film. Jako widziałem na przeglądzie filmowym.
Spróbuję tak. Spróbuję tak, ale to nie jest ten film. Ale ten klimat ma.
Nawet nie wiem, czy nie oglądałem go z tobą albo z twoim bratem w kinie.
Nie wiem, Manchester by the Sea.
Jest to Manchester by the Sea.
Manchester by the Sea.
To jest Manchester by the Sea?
Tak, tak, tak,
Co ty
Tak, ale jest
tak.
gadasz?
Affleck, nie?
Tak.
Casey.
Która scena to jest? Nie pamiętam tej sceny.
To jest scena, jak oni ten, siedzą nad zbiornikiem wodnym i łowią ryby.
To chyba już koniec, nie? Jak już są... Tak, ale to chyba już koniec, jak gdzieś tam są... <laughs> Wydaje mi się, że to koniec filmu jest. Dobra, runda ostatnia tym samym. To tak, w ramach
Ojej.
Ojej.
domknięcia tematu.
Hmm, trudne.
Trudne? Ja nie wiem, czy bym sobie z tym poradził, ale inaczej. Do odgadnięcia. Dla fanów tego, tego tytułu na pewno. Dla osób, które oglądały to dwa, trzy razy również. Jeżeli mieliście okazję tylko raz i to dawno temu, Tu pewnie nie będziecie pamiętać tego kadru.
Nie, ja strzelam, że to jest to, ale...
Też strzelam.
Co dałeś?
Wściekłe psy?
Ten Kill Bill.
No, ciekawie, jest to Leon Zawodowiec. Tutaj wręcza e, Osmanowi e, tą zatyczkę od e, granatu, nie?
A. Okej. We Wściekłych psach, jak oni leżeli w tym magazynie, to też była taka scena, że ktoś jest zakrwawiony w pełni, ktoś mu...
I mówi: This is for Matilda.
Okej. Nie, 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 nie pamiętam.
To jest, dlatego to jest taka kultowa scena.
No ale ciekawe przykłady, no. Skuteczność co prawda
Dobre, dobre.
Wszystkie, wszystkie filmy bardzo lubię.
słaba.
E, polecam każdemu. Nie, wydaje mi się, że żaden z nich nie można zaliczyć do grona filmów słabych. Tak więc jeżeli macie ochotę nadrobić jakieś tytuły, no to możecie
Zachęcamy.
Kilka ciekawych inspiracji jest.
wybierać z tej listy.
Tak dwa punkty może bym miał więcej, bo kusiło mnie.
Jakbym miał oceniać, to pewnie Kabaret by u mnie wylądował w top trzy razem z utalentowanym panem Ripleym i no i chyba dwunastu gniewnych ludzi bym tutaj wstawił.
Ale sporo z tych filmów nie widziałem. Bardzo dużo nie widziałem.
To musisz, to musisz...
Lucy nie widziałem.
Lucy to, to wiesz, taki wiesz, typowo gatunek rozrywko-, rozrywkowy.
Tego utalentowanego pana Ripleya też dawno nie widziałem. Ten film z Tomem Hanksem, co polecałeś?
To jest e, Road to Perdition chyba to jest.
Jak on się nazywa?
To jest tak, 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 tak.
Będziesz dawał plakaty, nie? W tym, tym. Będzie widać.
Fenomenalny też swoją drogą.
Dobra, dzięki wielkie, trzymajcie się, do następnego.
Dzięki. Do usłyszenia.
Yo!
Hej.